No za pajace.
To jest centralnie za nimi.
Wesku.
O kurwa. Adi, pomóż mi.
Co?
No dwustu mnie goni. sto trzydzieści.
Ej, pojebało wam się coś w zbrojach? Ty, ja nie wiem, oni są napaleni, a...
Dobra. Raz, dwa, trzy. Policz ich, policz ich.
Ty nie masz incognito. Yy, sześciu. Pięciu.
Trzy.
No dlatego ciebie gonią, a nie mnie.
No chuj.
Wiedzą, wiedzą kogo.
Dobra, chuj wam w dupę. Robię tako.
Oj! Oj!
Poleciał! Gol! Sam się wjebał!
Gdzie?
Pierdolę go.
Idę na górę. Wypierdalaj na dół. I tu siedź.
Gdzie go masz?
Na niebieskiej.
O tam! Ja bym się do... Kurwa, nie mam refila do brania.
No bierz się.
Ja mogę jeszcze skraftować refilki?
Możesz.
Dobra.
A tego drugiego trzeba jebnąć. Tego drugiego, mam mniej. Będzie knokał. Biegnij do niego.
Dobra się.
Zdążył? Jak ma koksa w łapie, to się dobrał.
Ta. Pierdolę ich.
Trzeci.
Trzeci, trzeci! Otwieraj, otwieraj! Dobrze. Chowaj go, weź go, zrób mu pięknakcję, pięknakcję mu zrób.
Zapraszam! Zaraz.
Pięciu, kurwa, dziesięciu! Dobra.
Dobra, siedzi w drzwiach. Po typie.
Kurwa, mam dwóch. Bo wolno koblarki się ładują. Bo mam... Chyba z trzech w tym kurwa pokoiku tu.
Dziękuję. Będę knokał. Spierdolił!
Styknij perełkę do góry, na safe room.
Poczekaj, bo Hubercik spierdolił.
I wkop się od góry w rogu masz. Bo ja mało chuj, Adi. Adi, zero dwa.
A nie dasz rady do save rooma zorać?
Właź, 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 właź. Nie chcę umrzeć. Spokowałem się klocku.
Otwieraj! Kurwa. Miałem typa tu wknokać.
Muszę się dobrać.
Muszę... Ja muszę iść po Huberta.
No chuj w Huberta, weź tych dwóch co napierdalaj.
A ktoś zorał. Bo Hubert jest w środku z powrotem.
No masz tu Huberta. Ale Hubert jest Hubert.
Co? Otworzyły mu się.
No bo...
Był.
Tak po na pół, wiesz. Ile masz? Ja się repairuję i wchodzę.
jeden dziewięć, o, wrzucili mnie. Kurwa. Wychodzę. Ej, będzie im ity podawał. Podaję im ity, kurwa! Ten co wyszedł. Podaję im refile.
Bania! Bania! Polizał.
Idź po tamtego, dobrze, ja tego tu najebię do końca.
Lognął.
Ej, Adi, dali nam perły.
Lognął.
Czekaj.
Patrz, jak będzie wróg. To od razu lecę.
Na niebieskiej.
Zajebie killa, będzie przypał.
Chuj.
No, tak jak myślałem.
Dobrze. Posa. Właź, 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 właź. Zielona.
Sprzedałem mu hita po drodze jeszcze. Spada, spadł! Ja tego, ja? Ja idę.
Ta. No kurwa, naprawdę. Panie, że wodę bugują, po co to jest? No i chuj, że się wjebał teraz. Czerwona. Staram się z Bogiem, kurwa, w tej fosie.
Koledzy nie skoczył mu pomóż. I wskoczyli mu pomóż! Yy, zielona, zielona.
My czerwona. Dojeżdżamy tego do końca.
Hitnąłem chłopa na zielonej.
Graj, graj czasem to, dobra?
A on się do was przejść. Buguje się wodę.
Zapraszamy.
Co?
Zapraszamy.
Aha, już miałem...
Koksa! Koksa!
Otwieram.
I drugi wskoczył. Jestem...
Tyszkies akurat nie to, aby wleciał.
No już wleciał.
<gasps> Trzeci, czwarty! Musi mi pomóc. Nie mam jak usiąść nawet do sektora.
Graj jeszcze.
Uciekaj se, uciekaj se po prostu.
A jeden do was przebiegł już.
Dobra, mogę zamkniętego. Wieb go, wieb go. Nie wiebiemy go, kurwa. Pilnuj go, pilnuj go, pilnuj go, ja go zamknę, pilnuj go, pilnuj go.
No wyszedł. Nie mogę mu tyle sprzedać.
Oni biegają.
Pana. Pana ranking ma. Dobry zawodnik.
Ej, jest problem, bo mi ba bania mi pada.
Jusakta. A ty idź za niego, ja tylko mogę dokończyć, jak chcesz.
No, Adi, idź do niego, Adi, idź do niego.
Wie...
Adi na zmianach, kur...
No.
No. Dobra, w sumie on mnie hitnął, to ja nie wchodzę. Poczekam. No, czemu wyszedłeś?
A to ja go przyjąłem, żebyś ty wjechał. No bo żebyś ty wjechał coś było.
Aha, no ale ja mam pięć re...
Ej, kurwa, bo mi się set kończy.
O, bo nic z bani nie masz.
Dobra.
On zmieniał się tam, jak coś.
No ja mam trzy refy, no jadę do końca na razie.
To uciekaj, no wejdź do tego.
Polizał.
No brawo. siedemdziesiąt dwa procent plus pięć rankingu.
Mam chłopa dalej. E C trzydzieści sekund logoutu, nie mam co tam.
Chuj, osiem refów bez seta. Jak być zawodnikiem, to być zawodnikiem. O ty kurwo, chciałem cię wknokać, a się obrócił jebaniec. Czemu nic nie jesz? Pomocy.
Trzymaj się, ja się naprawiam.
Otwórz, otwórz, otwórz!
Dlaczego on mnie może lać?
Wania.
No otwórz to! Dobra.
Otworzyłem.
Ładnie tam jest.
No ale pięć dni jak już chłop się skapnął, że go leje po plecach, no to...
O.
Czekaj, muszę kurwa przesunąć to.
Otwórz to do siebie szybko. Póki go trzymam.
Kurwa, wyknokałem go, dawaj go. Lawę ma, ma nogi.
No jest w lawie, w lawie jest. Dobra, S.
Kur... No, rozkopuję ci górę na kurwę go. O kurwa!
Miała być góra.
Czeka, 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 odkuwa.
Polizałem. O, zjadłem.
Zabiłem z łuku.
Nie zjadło. Siema. Nie chcesz killa teraz zajebać. Tak chamsko.
Ja nie chcę tyle tak chamsko zajebać.